Cześć, melduje się Kobikowski. Nie wiem jak wy, ale ja w takich upałach ledwo funkcjonuję. Moja wydajność sięga maksymalnie pięćdziesiąt procent. Z drugiej strony, takie upały lepiej pozwalają nam się wczuć w temat tej recenzji, czyli niemiecka ciężarówka Opel Blitz w barwach Deutsche Afrikakorps, czyli wiadomo, Afryka Północna. No teraz bez problemu mogę się przenieść w takich tutaj upałach, jakie panują obecnie w Polsce, też mogę się przenieść myślami do Afryki Północnej. Słuchajcie, dla osób, które nie lubią moich długich recenzji, właściwie mógłbym teraz szybciutko streścić to do następującej, do następujących zdań, że jest to po prostu, jest to coś pięknego, piękny model, ale w skali, która nie pasuje do praktycznie do całej, do całej reszty kolekcji Deutsche Afrikakorps od COBI. I to jest takie, to jest taki jakby, no w pewnym sensie, że zarzut numer jeden. Zarzut numer dwa to jest, że no montaż, montaż ten, tej plandeki to jest na pewno nie dla osób o słabych nerwach, tak? <laughs> Trzeba się uzbroić w cierpliwość i ponieważ montaż tego nie należy do najprostszych i tutaj no, trzeba spokoju, pewnej, pewnego do, dozy precyzji, pewnej dozy precyzji tutaj, no i e, można uzyskać fantastyczny rezultat. To jest w ogóle bardzo ciekawy ruch, e, to, że COBI wypuściło teraz e, tego Opla Blitza e, z plandeką w tej w pomniejszonej skali jeden do trzydziestu pięciu, podczas gdy całą właściwie kolekcję, no bo teraz jeszcze będzie, teraz już mamy tego Horsia też w barwach Deutsche Afrikakorps, on też jest w skali jeden do trzydziestu pięciu i to, to będzie jakby odpowiednik te, tego modelu, nie? Więc one będą teraz do siebie pasować. Natomiast mm, zobaczcie, wszystkie te modele czołgowe, tak, czyli Panzer dwa, Panzer cztery, Sztuk trzeci, Sturm Panzer dwa i kto wie co jeszcze, no na przykład ten, choćby ten Mamot, Romla, nie wiem, no Kubelwagen, jakieś tam coś, żebyśmy znaleźli, to wszystko jest w tej, tej większej skali, około tam jeden do dwudziestu ośmiu, dwudziestu paru, nie? A teraz mamy nagle tą pomniejszoną ciężarówkę, no, która nam nie pasuje do tego wszystkiego, co powiedzmy sobie zebraliśmy wcześniej. I teraz mnie to bardzo ciekawi, co to znaczy, czy teraz, czy to jest tylko taki jednorazowy tutaj skręt, czy może tak oni sobie to teraz tutaj po, po jakby uporządkowali to sobie, że no to samochody będą jeden do trzydziestu pięciu, czyli teraz Horsch i kto wie co jeszcze.
No ale to jest takie, słuchajcie, no mm, dziwne. Natomiast a, a być może, być może, słuchajcie, zobaczymy w jeden do trzydziestu pięciu jakieś teraz właśnie już czołgowe zestawy. To by było bardzo, bardzo, bardzo ciekawe. No ale szczerze mówiąc wątpię, bo to byłaby kolejna, kolejna skala, ym, którą, którą COBI by tutaj miało wprowadzić, bo że ja, ja bym, ja w ogóle obstawiam, że, że trzymajmy się chociaż dwóch, tak? Czyli mamy już jeden do czterdziestu ośmiu, taką mocno ukorzenioną, no i ta jeden w okolicach dwudziestu ośmiu. Ja bym postulował po prostu, żebyśmy uporządkowali sprawę i poregulowali wszystkie czołgi do jeden do dwudziestu ośmiu i w ten sposób byłyby dwie, dwie takie podstawowe skale czołgowe. Jeżeli chodzi o drugą wojnę, drugą wojnę światową, nie? Bo ja jestem ogólnie jestem wielkim fanem jeden do trzydziestu pięciu, jak wiecie, i tak dalej, ale no to wątpię, żeby, żeby COBI wprowadziło trzecią. Zatem posunięcie wprowadzenia tego Opla w skali jeden do trzydziestu pięciu jest ciekawe i zobaczymy, do czego będzie prowadziło. A teraz zajmujemy się już, już tylko tym modelem. Ten model, słuchajcie, wyraźnie został przygotowany bardzo, bardzo z takim z dużym zaangażowaniem. To nie, no nie był to jakiś pomysł ad hoc, tak, że nagle o, robimy Blitza w jeden do trzydziestu pięciu, nie? Bo zobaczcie, tutaj mamy no, nowe elementy, które zostały przygotowane specjalnie do tego modelu i, no i wątpię, żeby po prostu, żeby to było takie, że sobie nagle wymyślili, tak? Że, że o, zrobimy mniejszego Blitza. Wiadomo, plakieteczka w, w zestawie jest taka mała na, na skosiku. Co ciekawe, wszędzie tutaj na, na tych pudełkach jest tylko Blitz trzy tysiące sześćset. Natomiast wiemy, że jest to Opel Blitz. Domyślam się, że tutaj unikali, że tak powiem, rozpisywania się o tym, że jest to Opel z jakichś tam względów pewnie licencyjnych. Natomiast dobre jest to, że na grillu mamy piękny, piękny nadruk Opel Blitz, tak? Dobra, wiecie co, jak już wziąłem tę ciężarówkę. Dobra, wiecie co? No dobra, szybciutko o figurce. Figurka jest ciekawa z kilku względów. Po pierwsze, że e, mamy tutaj ciekawy nadruk na, na rękawie. Afryka. Zobaczcie. Mamy tutaj taką właśnie nadrukowaną opaseczkę na, na rękawie. Nadruk na torsie, bym powiedział, dosyć standardowy. Minka w porządku. No i taki tutaj hełm, taki wzór, bym powiedział, tropikalny, tak? Jakieś tam nieduże ilości oni po, na początku dostali takich właśnie hełmów tropikalnych. Tutaj takie, ta, ta, wiecie, ta fajna taka opaska z karabinem, ale ja, ja to zdejmuję, bo ja chcę wam coś pokazać. Dlaczego moja figurka w ogóle jest figurką totalnie unikatową. Mamy tu do czynienia z błędem. Bardzo ciekawym błędem. Oto, otóż słuchajcie, on ma nadrukowany te, ten przód, ma nadrukowany de facto na plecach. Słuchajcie, zauważyłem to podczas oglądania wnikliwego, coś mi nie pasowało. Zobaczcie, wyraźnie widać, że tutaj są w okolicach jego pasa i tych ładownic, widać te, te wypychacze, które są na plecach, a poza tym jak spojrzymy sobie na kształt jego, jego korpusu, To da się zaobserwować, że, że, że tutaj tą klatkę piersiową ma taką zapadniętą, albo powiedzmy sobie taką płaską, a tą wypukłość ma tutaj z, z tyłu. To jest oczywiście tylko taka ciekawostka, bo w, tak naprawdę ta figurka w żaden sposób nie jest, nie wiem, zniszczona, tak? Ona jest jak najbardziej ok, można by tego w ogóle nie zauważyć, ale sto procent confirmed, że on ma po prostu nadruk na, ten nadruk ma na plecach tak naprawdę. Jest to po prostu zamienione. Po prostu rączki były zamontowane odwrotnie. Wszystko się niby zgadza, tak? Dobra, więc figurka ok. W pewnym sensie mam unikatową figurkę, tak? Mega unikatową figurkę. Może kiedyś takie rzeczy będą warte ogromne pieniądze. <laughs> Teraz słuchajcie, już przechodzimy do tej pięknotki. Absolutnie po prostu, absolutne beauty. E, ciężarówka według mnie jest to jest pierwsza klasa, tak? E, raz, że zobaczmy tutaj te nowe drzwi. Nowe drzwi, oczywiście to jest z nadrukiem z palemką, bez swastyki. Tutaj gdzieś w okolicach, w okolicach pnia powinna być też taka dosyć duża swastyka. Pod kątem ustawiona, jej nie ma. Podobną palemkę Deutsche Afrikakorps widzimy tutaj na błotniczku. Zobaczcie, bardzo znaną już, znaczy z poprzednich tych modeli mercedesowych konstrukcję przedniego zderzaka, która mi się bardzo podoba. Widzimy tutaj nadrukowany grill Opel Blitz. Pięknie, piękne tutaj lampeczki, wsadzone tutaj te pieniążki takie COBI fluorescencyjne w, w te oprawki tutaj. Bardzo ładnie to jest zamontowane. Tutaj na skosikach, na skosikach mamy nadruki tutaj takich też kratek wentylacyjnych. Bardzo w ogóle mi się podoba to, w jaki sposób tu było, to jest zamontowane tutaj. Zobaczcie, to jest ta, taki, taki tutaj montaż ciekawy. Bardzo mi się to podoba. To jest sporo w ogóle ciekawych elementów. No nie muszę mówić, że zaznaczyć, że, że budowni, budowniczowie własnych konstrukcji tutaj powinni zwrócić uwagę na, na, na ilość elementów takich drobnych do, do precyzyjnego montażu. Bo tutaj właśnie w tym zestawie praktycznie nie ma dużych elementów, tak? To jest, to jest no, plus i minus, zależy, cecha po prostu tego zestawu, w zależności od tego, czego akurat potrzebujemy, możemy być niezadowoleni lub zadowoleni, jeżeli patrzymy jako, na, na zestaw jako źródło części, tak? Kabinka jest dosyć malutka tutaj, ale da się tutaj umieścić figurkę bez nakrycia głowy, ale tutaj mówimy raczej o takim wrzuceniu jej i ona będzie się tam raczej majtać, tak? Nie ma tam tego siedziska takiego e, dedykowanego siedziska mm, dla figurki, tak? Chyba by się już nie zmieściło. Malutka tutaj taka skrzyneczka, chociaż prawdopodobnie jest to e, bak z paliwem. E, tu bardzo mi się podoba, jak te tutaj mamy z tyłu takie zespoły, zespoły dwóch kół Po każdej stronie. Fajnie to wygląda, natomiast tutaj trzeba zwrócić uwagę, bo tu oczywiście jest ten zawsze taki problem z ustawieniem tych kół. No problem, po prostu trzeba uważać. Tam wszystko oczywiście w instrukcji jest dokładnie opisane, jak to włożyć, żeby, żeby koła się ładnie kręciły i wszystko było w porządku, no ale trzeba bardzo, bardzo uważać, tak? Tutaj no, no bardzo mi się podoba, jak tutaj ta jest skonstruowana jest ta rama, rama tej ciężarówki, na co montujemy tutaj z tyłu tą całą pakę. Tu zobaczcie, mamy jeszcze jeden malutki klocuszek, jedną malutką płyteczkę, jeden na dwa białą z nadrukiem rejestracji, światełko, taki długi tutaj ciekawy hak holowniczy, na który, do którego możemy doczepić sobie na przykład właśnie paka czterdzieści. Co prawda nie jest on idealnie wyskalowany w jeden do trzydzieści pięć, jest oczywiście za duży, ale po prostu no, pasuje, pasuje w miarę, po prostu funkcjonalnie pasuje do tego zestawu jak najbardziej. Nie pokażę Wam teraz tego, bo musiałem rozebrać paka. O, musiałem go rozebrać. Dobra, więc tu się ładnie, ładnie nam się otwiera, um, otwiera nam się tylna klapa. Bardzo fajnie, to tutaj jest, mamy dużo miejsca, możemy sobie coś tam na, na, na pace sobie coś tam przewozić. Jak najbardziej bardzo fajna konstrukcja tutaj tych takich <laughs> tych takich no pałąków tutaj, które podtrzymują ten cały materiał. Bardzo to jest fajnie zrobione, naprawdę rewelacja. Dużo elementów takich wykończeniowych tutaj z tymi właśnie, z tymi imitacją nitów. No, tak to wygląda. Ciężarówka naprawdę prima sort, piękniusia, taka malutka. No zobaczcie, ona, ona jest wyraźnie, ona jest wyraźnie taka malutka, nie? Jedyne, co wam jeszcze chciałbym powiedzieć, no to tutaj, jeżeli chodzi o montaż tych, tych no, elementów, co jest dosyć trudne, no to róbcie tak, jak jest opisane w instrukcji, tak? Czyli rozkładamy, rozkładamy tkaninkę, układamy te elementy, najpierw tam pod spód wkładamy i staramy się docisnąć te elementy, które zamykają te, te takie szczypce tutaj poszczególne i staramy się podczas dociskania, żeby się nie, po prostu nie poprzesuwały się te dolne elementy. No i tak powolutku, powolutku, ostrożnie można zamontować wszystkie te, wszystkie te zaciski, a później to już jest oczywiście tylko, tylko przyjemność, zamknięcie tego wszystkiego. No więc okej, słuchajcie, nie będziemy tutaj przedłużać. Ja co prawda w ogóle w tej recenzji, znaczy na, na ten weekend chciałem recenzować już Harriera, która mi, który mnie bardzo interesuje, interesuje. Czyli ja ciążyłem w kierunku Harriera, ale widziałem, że no nie, nie wybaczylibyście mi, jeżeli bym nie, nie zrobił najpierw tego, tej ciężarówki, tutaj Opla, więc e, zaczęliśmy od Opla. Dobrze się bawiłem, jak najbardziej podczas budowy, nie, nie napotkałem na żadne problemy takie jakościowe. No mówię, jeżeli chodzi o mm, trudność, no to jest, jest pewna trudność z montażem tej, mm, tej plandeki, natomiast no jest to jak najbardziej do zrobienia, jak najbardziej. Model się budowało przyjemnie, nie mam tutaj zastrzeżeń, zrelaksowałem się, ale musiałem siedzieć oczywiście tutaj przy tych lampach już bez koszulki, bo po prostu jest, jest za gorąco, tak? Klimaty jak najbardziej afrykańskie również tutaj, jeżeli chodzi o temperatury. Pozostaje kwestia tej skali. Faktycznie, słuchajcie, nawet mam, i to nie tylko, że mi się tak wydaje, tylko ja na przykład słyszę też głosy od moich tam właśnie no, takich stałych klientów. Część osób po prostu nawet nie wzięło tego modelu, bo im nie pasuje do, do reszty, do reszty kolekcji, tak? Do reszty czołgów Deutsche Afrikakorps. Oczywiście, jeżeli chodzi o kolekcjonerów takich, którzy kolekcjonują, kolekcjonują od góry do dołu wszystko, no to nie ma, nie ma, nie ma dyskusji w ogóle. No, to jest, musisz mieć. Ja uważam, że jeżeli na przykład ktoś podchodzi w ogóle od strony tylko samochodów, no to, no to pasuje, nie? No więc to jest takie, jest sprawa jest dyskusyjna mocno i jestem ciekaw, co o tym myślicie. Czy to myślicie, że, że może teraz jest jakaś jaskółka, jeżeli chodzi o zmiany i teraz, nie wiem, będziemy mieli czołg w, czołgi w jeden do trzydziestu pięciu? Zobaczymy. Trzymajcie się, już do zobaczenia wkrótce. Hej!